Każdy z nas się zastanawia, co jest najbardziej potrzebne do typowego wędziska rzutowego. Najważniejszymi parametrami, jakie są w wędzisku rzutowym, to jest długość, więc używamy wędzisk, które mają dwanaście lub trzynaście stóp. Następną sprawą i parametrem, który jest bardzo istotny, to jest krzywa ugięcia. Przy wędziskach, na których chcemy uzyskać dalekie dystanse, jest to krzywa trzy, trzy i pół lub trzy siedemdziesiąt pięć L B S. Zapewni ona nam przede wszystkim dużą odległość, jak i celność. Co jeszcze przekłada się na celność wędziska? Przekładają się też przelotki. Przelotka startowa powinna być większa od standardowej. Standardowa to jest około czterdzieści milimetrów, natomiast przelotka do wędzisk rzutowych to jest pięćdziesiąt. Kolejną sprawą opory. Opory podczas wyrzutu. Żeby te opory zniwelować w wędziskach rzutowych, zastosowaliśmy przelotkę szesnastomilimetrową. Mówimy o ostatniej przelotce końcowej. Bardzo ważną sprawą jest uchwyt wędziska. On powinien być o określonej długości. Dlaczego? Dlatego, że przy wyrzucie my musimy mieć komfort. Musimy dobrze to wędzisko sobie dopasować, dobrze sobie je chwycić. Wtedy też to nam spowoduje oddanie tej celności. Co jeszcze? Wędzisko typowo rzutowe, ono powinno szybko gasnąć, nie powinno sprężynować, czyli też ma wpływ na to bardzo istotny blank wędziska. On musi być sprężysty, elastyczny, natomiast musi spowodować to, że przy wyrzucie i kontakcie ciężarka z wodą wędzisko automatycznie szybko nam gaśnie. Uchwyt kołowrotka też jest istotną sprawą, natomiast nie jest to sprawa taka e, bardzo ważna, która wpływa nam na komfort e, rzutu i na e, odległość, ale ma to znaczenie, jeżeli rozchodzi o drgania na przykład kołowrotka. Bardziej tutaj e, musimy się sugerować tym na przykład przy holu ryby. To takie najbardziej istotne sprawy, które chciałem Wam przedstawić. Jako przykład wędziska rzutowego chciałem Wam zaprezentować e, najwyższą i najnowszą serię na sezon dwa tysiące dwudziesty od firmy Prologic. Wędzisko o długości trzynastu stóp, krzywej ugięcia trzy siedemdziesiąt pięć L B S. Jest to model C sześć Inspire. Co do samego blanku wędziska, jest on bardzo odchudzony, co powoduje, iż jest on lekki. Kolejną sprawą jest tkanie wędziska. Mamy tutaj oplot krzyżowy. Jest także pokryty blank cienką warstwą żywicy, co powoduje, iż jest to wędzisko bardzo elastyczne i sprężyste. Uchwyt kołowrotka precyzyjnie wycinany jest laserowo z włókna węglowego jeden K. Jest on bardzo lekki, natomiast nakrętki marki Fuji. Dolnik wędziska możemy mieć tutaj w dwóch różnych konfiguracjach. Jedną z nich jest pianka Ewa, natomiast jest też możliwość wyboru dolnika z korka. Końcowa przelotka szesnastomilimetrowa Ogranicza nam opory podczas rzutu wędziskiem, ale także minimalizuje ryzyko zerwania żyłki przy rzucie. Przelotka startowa pięćdziesięciomilimetrowa, która pozwoli nam na dalekie rzuty. Jest to najnowszy typ przelotki zastosowany w naszych wędziskach. Sami zobaczcie na sucho, jak to wędzisko się prezentuje.